Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj e, omówimy sobie bardzo ciekawą plotkę, ciekawego newsa, który e, krąży już od jakiegoś czasu e, po internecie, a mianowicie, że Microsoft mógłby skrócić obecną generację i wydać y, nową konsolę, zupełnie nową, wejść w nową generację już pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Y, obecna generacja konsol, standardowy proces y, życia tej konsoli y, powinien przypadać na koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego, dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Y, I, y, I tak pogadajmy sobie, co by było, co by się stało, gdyby faktycznie Microsoft tak zrobił, że skróciłby tą y, generację. Y, no, w mojej opinii byłoby to niesamowity, y, niesamowity ruch ze strony Microsoftu, wręcz szachmat względem konkurencji. Yy, ponieważ jak wiemy, konkurencja PlayStation yy, będzie chciała wydawać PlayStation pięć Pro. Nie oszukujmy się, oni oczywiście mogą nie potwierdzać tego, że tam będzie te Pro, yy, tak, yy, w sensie oficjalnie, że na razie nie mówić, no ale Sony ostatnimi czasy bardziej od gier to wolą wydawać nowe akcesoria, sprzęty. Oni się w tym momencie chyba bardziej sprzętowi zrobili niż y, faktycznie software'owi na tą swoją, na ten swój sprzęt, który wydają. Więc y, Sony dopiero co y, będzie wydawało y, PlayStation y, pięć Pro. Dokładnie tak jak było z PlayStation cztery Pro, y, czyli y, myślę, że ta konsola, mm, myślę, że ta konsola y, pojawi się gdzieś tak też właśnie u schyłku tej generacji, mniej więcej tak samo jak się pojawił PlayStation cztery Pro, ta, tak, na ile to było? Na trzy lata przed zakończeniem, przed zakończeniem faktycznej generacji, co by nam tak dawało mniej więcej dwa tysiące dwudziesty piąty rok pod koniec nie takie PlayStation pięć Pro, więc Sony będzie, nie będzie mogło po prostu od razu odpowiedzieć na, na Microsoft, tak? No bo to już myślę, żeby naprawdę mega gracze się wkurzyli, gdyby usłyszeli, że, yy, yy, że dopiero co kupili PlayStation pięć Pro i w sumie no fajnie, że to kupiliście, ale, ale teraz my wyda, wydamy kolejne PlayStation sześć. No nie sądzę, no według planów, planów PlayStation oni mają, według tego co wynik, wyciekło, gdy była ta rozprawa o przejęcie Activision Blizzard, no to planowali tam na ten dwa tysiące dwudziesty ósmy, czyli, czyli praktycznie tak jak jest mniej więcej koniec życia tej generacji.
A Microsoft, gdyby wydał konsolę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nowego Xboxa, no to miałby aż dwa lata przewagi nad, yy, nad PlayStation. Oczywiście to jest czysto teoretycznie, bo przypuszczam, że Sony yy, też musiałoby w jakiś sposób odpowiedzieć na działanie Microsoftu, skracając może troszeczkę ich pierwotne plany do na przykład roku, ale nawet gdyby to było rok czasu przed yy, wypuszczeniem konsoli PlayStation, to po prostu to dałoby niesamowity yy, boost do sprzedaży Xboxa. To, że na rynku byłaby nowa generacja konsoli Xbox, a nie byłoby nowej generacji PlayStation, można byłoby już uruchomić cały marketing, reklamy, tak, my tu już startujemy z nową generacją, lepsza grafika, mocniejszy sprzęt. I cóż z tego, że potem Sony, jeżeli później wydadzą tą grę, tą konsolę, to będą mieli zapewne mocniejszą tą konsolę, tak? Jakby jeśli chodzi o, o ich parametry. To nie ma żadnego znaczenia, dlatego że już w tym momencie większość ludzi kupi Xboxa, bo będą mieli do wyboru albo dalej kupować, iść w starą generację e, od PlayStation, albo kupić już nową generację od Microsoftu. Żeby to się udało, żeby to się udało, oczywiście Microsoft musiałby jeszcze się zabezpieczyć pod względem jakichś gier na start, nie? Mogliby już zarzucić jakimś Halo, jakimiś Gearsami, tak, żeby było w co grać na premierę, żeby jeszcze bardziej tam nahypować, żeby ludzie kupowali. Dobrze to po prostu zareklamować. I to mogłoby dokładnie powtórzyć się to, co kiedyś się bezpośrednio powtórzyło. A ktoś kiedyś mądry powiedział, że jeżeli ktoś nie pamięta historii, to szybko się przekona, że ona się powtórzy. Więc wnioski z tego, jeżeli Microsoft wyciągnie wnioski z historii, kiedy to on wydawał później konsolę niż, niż PlayStation, na przykład w Polsce, to, no to potem nie ma co się dziwić, że, że Sony w, w Polsce ma na przykład taki, a nie inną przewagę względem konsumentów, bo wiadomo, że konsumenci budują sobie pewną bibliotekę gier i potem jeżeli ma tyle tych gier, a jest jakaś tam wsteczna kompatybilność, że faktycznie możesz to odpalić, no to większość takich osób, które ma tylko jedną konsolę, bo naprawdę osoby, co mają dwie konsole, to jest raczej mniejszość, a nie większość, yy, tak? Yy, więc stąd te wojny konsolowe, bo gdyby każdy posiadał dwie konsole, to wojen konsolowych by raczej nie było. Yy, więc moglibyśmy sobie porozmawiać merytorycznie faktycznie o, o tym, która, yy, która konsola nam bardziej pasuje, no ale większość ma jedną, więc te wojny konsolowe, te ekskluzywy i tak dalej. Mm.
Microsoft, Microsoft mając nawet rok, tak, już nie mówiąc o dwóch latach przewagi nad wydaniem konsoli, miałby niesamowitą przewagę. Bierzmy też pod uwagę jeden bardzo ważny, ważny aspekt, który nas nauczyła obecna generacja konsol. Mianowicie ta obecna generacja jest naprawdę tragiczna. Tragiczna. Przez pierwsze, yy, przez pierwsze lata tej generacji mieliśmy ten, tą, tą całą sytuację na świecie związane z yy, znanym, znanym wirusem, yy, więc, yy, więc stricte yy, były ograniczenia w dostaw, yy, więc tych konsol było mało, więc oczywiście gry też wychodziły na tą starą generację. I zanim oni odcięli tą pępowinę, czy, czy to z jednej stajni zielonych, czy to z drugiej stajni niebieskich, no to minęło dość sporo czasu. I, yy, i dlatego moim zdaniem na przykład moim yy, playstation robi błąd, że wydaje te PlayStation pięć Pro, bo te konsole, które obecnie mamy w domu, nie, yy, nie pokazały tak naprawdę, co potrafią. Nie pokazały tak naprawdę, co potrafią, bo właśnie przez tą sytuację na początku totalnie nie odcięli tej pępowiny i dopiero od jakiegoś tam czasu, od niedawna produkują już gry tylko i wyłącznie na tą nową generację konsol, czy właściwie już powinien powiedzieć obecną generację konsol. Yy, dlatego gdy Microsoft wydałby wcześniej tą konsolę, miałby co najmniej ten rok przewagi, no to jaka będzie sytuacja? Microsoft będzie powoli już mógł odcinać się od tej starej, starej generacji, bo wiadomo, że na początku jeszcze jest, są te gry wydawane, dopóki jakaś pula tych konsol się nie zbierze, żeby się to po prostu zawsze te gry zwróciły, żeby to się po prostu opłacało. To trzeba się jeszcze wspierać tymi starymi konsolami. Dokładnie to widzieliśmy przy starych, przy obecnej generacji konsol. A Sony, kiedy Microsoft będzie się już odcinał od tej generacji, no to Sony dopiero będzie wchodziło w tą generację. I w tym momencie będą gry wychodziły na PlayStation sześć i na PlayStation pięć, a u Microsoftu będą już wychodziły powolutku już tylko i wyłącznie na tą nową generację. Więc o ile cykl wydawniczy będzie chodził sprawnie, jeżeli ta maszyna gamingu będzie chodziła sprawnie, tak, te studia, które oni kupili, będą konsekwentnie wydawać te gry, że mamy te cztery duże gry w ciągu roku i tu nie będzie jakichś opóźnień, jakiś nie wiadomo czego, jakiś, że, nie, że nagle znowu nie ma gier, tak? No to naprawdę Microsoft może w końcu wyjść na swoje. I ja jestem absolutnie za tym, żeby skrócić tą generację, bo ona jest tragiczna. I jeżeli Microsoft, jeżeli Microsoft to zro- zrobi, no to Obiektywnie mówiąc, naprawdę, Sony będzie w czarnej D. I właśnie zgubi ich własna chciwość. Jak to się mówi, chytrość dwa razy traci. Ponieważ wątpię, że będzie im łatwo wytłumaczyć sytuację, w której Microsoft wydaje nową generację konsol, a Sony wydało niedawno PlayStation pięć Pro i co? I teraz nie będą mogli tak odpowiedzieć, no bo nie możesz powiedzieć konsumentom, że nagle wydałeś PlayStation pięć Pro i, i zobaczcie, aha, bo tutaj konkurencja wydała nową konsolę, to wiecie co, to jednak te PlayStation pięć Pro to będzie miało tam, nie wiem, pół roku, rok, yy, yy, tak, i wjeżdżamy w nową generację. No nie, bo jednak proces, proces projektowania konsoli troszeczkę zajmuje, ona się jeszcze jednak musi różnić <laughs> jakimiś parametrami względem starej generacji, to jest oczywiste. Więc wtedy Microsoft dawałby sobie ogromną przewagę, bo Sony samo sobie zwiąże ręce i nie będzie mogło czegoś takiego zrobić, bo po prostu takie hejty by się wylało na PlayStation, o czym PlayStation doskonale też wie, więc wydałoby tę konsolę po Microsoftie. Pytanie tylko, na ile możemy wierzyć tej y, plotce, ale myślę, że y, tak mi się wydaje, że faktycznie w Microsoftie chodzą takie pomysły, żeby już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku uderzyć z tą konsolą z prostego powodu, bo jakoś czas temu, jakiegoś czas temu wyciekły w związku właśnie z tym procesem dokumenty, gdzie Microsoft chciał wypuścić kolejnego Xboxa tylko bez napędu. I coś takiego bardziej jak X, tylko że bez napędu, nie? Ale ponieważ wyciekły te dane, no to się z tego wycofali. Mają tego w projekcie tego pada z nowymi haptycznymi przyciskami i jeżeli oni się nie będą teraz skupiać na projektowaniu konsoli bez jakichś napędów, czy na wersji Pro, bo sam Phil Spencer bodajże mówił, że konsola Pro nie jest potrzebna. Ja uważam dokładnie tak samo, że kompletnie nie jest potrzebna, przez to, że taki, a nie inny początek był generacji, przez to, co, co już wspominałem, przez sytuację na świecie, to, to gdyby się skupili na projektowaniu nowego Xboxa, to naprawdę mógłby to być szachmat dla PlayStation i w mojej opinii naprawdę by to sporo, sporo namieszało na, na rynku. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.